Ktoś puka do pokoju. Ja szukam spokoju. Spokój, spokój, spokój.
To nie są największe punkty. Dobra, dobra, wjeżdżamy z największym. Nie. Ej, stresuję się, widzowie. A nie, jeszcze raz dobry pomysł.
Dobry, wjeżdżaj.
Lub skakać. No bo to będę musiał się wracać, nie? Ale to nie opłaca się.
Dobra, idź.
Wejdę od tyłu.
Ej, wiecie co? Poczekajcie chwilę.
Ło, wiecie. I się cały trzęsę, widzowie. O kurczę. Ta wielkopomna chwila. Zaraz się to stanie. No i tak, tam jest drugi traktor. Ja jestem SzumbikX, mówię to. Może to mówiłem, nie wiem. Sorry, gubię się w moim życiu. Wpadajcie na piosenki, zgadzam. Dobra, teraz jestem na dworze. Minęło 4 godziny, chyba 32 minuty. Dokładnie nie wiem. Stało się takie coś. Tu jest tylko woda. To będzie takie zimne. No w sumie wiadomo, że to się zamroziło, nie? Ale jak ja zamrażałem kiedyś zwykłą wodę, to się po prostu była zamrażona. A to jest z gazem, szczególnie mocnym. Zaczęliśmy. Dobra, pewnie się nic nie stanie, ale bo stamtąd... O fuck! O fuck. Bo, nie, telefon mi zaleje, telefon mi zaleje. Jestem 6 minut. Jeszcze tylko 54. Dobra, widzowie, czekaj. Masz? Oblej mnie. Albo daj, ja się obleję, bo ja muszę być przygotowany na to. To jest zimne. Oblewamy wszystko, ale to zimno jest. Ale głupi pomysł! Ale głupi pomysł! A, zimny. 10 tysięcy subskrypcji. Wiem, że to jest długo, dużo. Strasznie i długo nam to potrwa. Chyba. Bo 500 subskrypcji, czyli do 1000. Miałem 500 subskrypcji, myślałem, ojeju, ten 1000 wbijemy do końca roku, ale nie. Na przykład nie wjeżdżajcie, jak powiedziałem, o tak, bo weźmie was do tyłu, nie? Albo właśnie tak w bok. I wtedy nie macie szans, żeby to jakoś odkontrolować.
Niestety ja muszę za nim biec i go nie dogonię. Dariusza.
Strzeliłem? Nie wiem. Dobra, czekaj. Chyba tak, no ja nie wiem.
Strzeliłem, słyszałem, jak piłka leciała.
Dobra, babcia sobie idzie. Gdzie ona pójdzie? Tam pójdzie. Nie no, są jeszcze dwa. Która jest moja ulubiona gra? Moją ulubioną grą jest FC 25, czy tam 4. Jeszcze nie mam 5, ale 24 jest na razie ulubioną. Ej, patrz, ej, nie, patrzcie, jak to wygląda, czekajcie. Czekaj, nie widać, nie widać, nie widać. Nie wiem, może i widzicie. Teraz to jest inne. Czekaj, odkładam. Dobra. Och. Pachnie. O Jezu.